Szpital onkologiczny w Koninie przestał przyjmować pacjentów, ponieważ nie ma pieniędzy, których nie wypłacił mu NFZ. Jaka jest rada pana posła? No jeżeli ktoś w tej chwili został z Konina odesłany, niech natychmiast znajdzie inną placówkę na terenie województwa wielkopolskiego. No niech jedzie na tę chemię, którą przyjmuje się kilka razy w tygodniu, bo i tak ma za mało problemów, niech teraz się zajmuje komunikacją. Szczególnie starsi, którzy nie mają możliwości poprowadzić samochodu, albo ci, którzy są już w takim stanie, że za kierownicę wsiadać nie powinni. No bardzo dobra rada, wujku. Świetna rada. Pycha. Zresztą tutaj chciałoby się zacytować klasyka z filmu. Ja mam bardzo dobre połączenie. Wstaję rano za 15 trzecia, latem to już widno. Za 15 trzecia jestem ogolony, bo golę się wieczorem, śniadanie jadam na kolację, więc tylko wstaję i wychodzę. No ubierasz się pan. W płaszcz, jak pada. Opłaca mi się rozbierać po śniadaniu? Do PKS mam 5 kilometry. O czwartej za 15 jest PKS. I zdążasz pan? Nie, ale i tak mam dobrze, bo jest przepełniony i się nie zatrzymuje. Przystanek, więc idę do mleczarni, to jest godzinka, potem szybko wiozą mnie do Szymanowa. Mleko, wiesz pan, ma najszybszy transport, inaczej się zsiada. W Szymanowie zsiadam, znoszę bańki i łapię EKD. Na Ochocie w elektryczny do stadionu, a potem to mam już z górki. Bo tak, 119, przesiadka w 13, przesiadka w 345 i jestem w domu. To znaczy w robocie. Jest za 15 siódma, proszę pana. To jeszcze mam kwadrans. To jeszcze sobie obiad jem w bufecie. To po fajrancie nie muszę już zostawać, żeby jeść, tylko po prostu do domu i góra 22:50 jestem z powrotem. Golę się, jem śniadanie i idę spać.